2, 1, start 57 lewy nie ciąć i 85 prawy długi zacisk nie ciąć, przechodzi 7 lewy i 110, 4 prawy minus, do 3 lewy długi syf i 5 prawy ciąć głęboko, przechodzi 5 lewy, ciąć głęboko, przechodzi 5 lewy 80 i 5 prawy ciąć głęboko, do 5 lewy ciąć wcześnie, może syf linia i 7 prawy 110, 7 lewy 110 i za szczytem 80, 7 prawy przyciąć 120, 7 lewy prawy, 87 lewy 100 i 6 lewy przyciąć minus 80, 2 prawy szybki długi i 120 prostój, 2 lewy nawrót, wcześnie kamyki na główną, kamyki i 130, 6 lewy otwiera minus, 40 i 4 prawy nie ciąć syf, do 4 lewy szczytem otwiera wcześnie syf i 90, 7 lewy, 56 prawy pół długi śmiało za szczytem 120 i 6 prawy minus 60, 5 do 3 lewy, niech hamuj, 5 do 3 lewy, do 5 prawy przyciąć i 6 prawy, 6 lewy szczytem ciasny wyjście przyciąć, do 7 prawy i 110 prostój, 5 prawy ciasny ciąć i 5 lewy, do 5 lewy prawy przyciąć i 100, przyciąć 100 i 7 prawy lewy prawy, 90, 7 prawy, do 5 lewy prawy szybki i 70, 6 lewy minus, przechodzi 6 prawy lewy i 70, 7 lewy, 60 prostój, 7 lewy nie ciąć, 120 i 3 lewy, wyjście przyciąć ciasny długi, przechodzi syf, 4 prawy krótki, szybki i 90, 7 prawy, 110 i 3 prawy przyciąć syf, 100, 7 lewy, 90, 7 lewy, 140 i 4 prawy szybki. Przechodzi 6 lewy szczytem przyciąć syf i 80. Śmiało przyciąć syf, 87 prawy lewy szczytem nie ciąć, 150 i 2 lewy przyciąć syf. I 4 prawy szczytem otwiera, 70, 4 prawy szczytem krótki, szybki, 70, 5 lewy krótki, 100 i 6 lewy krótki do 7 prawy i 7 lewy 100. Za szczytem 90, 5 lewy i za szczytem 61 lewy szczytem. Za szczytem 61 lewy i 62 prawy. 80, 5 prawy do 3 lewy długi nie ciąć. 5 prawy do 3 lewy długi nie ciąć. Do 2 prawy ciąć głęboko na szuter. Do 2 prawy ciąć głęboko na szuter. I 86 prawy. 6 prawy. 150 prostój. Śmiało. 7 prawy. 96 lewy ciasny. 80. 4 prawy ciąć szybki. I 7 lewy szczytem. 80 prostój. I 6 prawy lewy ciąć głęboko w prawo 120. I za szczytem kolejna 180. Za szczytem kolejna 182 lewy. Śmiało. Do 3 lewy ciąć głęboko wcześnie. Do 5 prawy błoto ślisko. Do 5 prawy błoto ciąć ślisko. Stoi mikra 90, 6 prawy. Szczytem. Do 5 prawy. I 74 prawy krótki, szybki. 250 prostój, śmiało. I za szczytem 10, 4 lewy przyciąć. 100. I 2 lewy nie ciąć syf na główną. 2 lewy nie ciąć syf na główną. I 6 lewy nie ciąć. 6 lewy nie ciąć. 3 prawy nie ciąć długi. 90. I 3 lewy nie ciąć. Zacisk ostrożnie syf linia. 3 lewy nie ciąć, zacisk ostrożnie syf linia. 70. 6 lewy prawy ciąć, 80 prostój, 3 prawy nie ciąć, później ostrożnie. I za szczytem 70.
4 lewy szczytem przyciąć linia. Przechodzi 5 prawy przyciąć syf. 6 lewy przyciąć szczytem. 7 prawy. 75 lewy krótki. Dociąć 3 lewy szczytem śmiało. Może ślisko szybki. I 94 prawy. Do 2 lewy szczytem syf. I 40. 5 prawy szybki. Za szczytem 80. 4 lewy szybki, pół długi, 60. 6 lewy przyciąć. I za szczytem 34 prawy ciąć syf krótki, ciasny. 80. I za szczytem 74 lewy syf. Przechodzi 4 prawy przyciąć syf. 120. I 7 lewy. 56 lewy do 3 do 2 prawy długi syf. 3, 2 prawy długi syf 60. 6 lewy. 70, szczyt lewą 60 i 6 prawy. 80 prostój. I 7 prawy 90 i 7 lewy prawy przez mostek wybija 100 i 4 prawy szybki do 3 lewy otwiera, 4 prawy szybki do 3 lewy otwiera i 60, 5 lewy przyciąć, do 4 prawy szybki przyciąć, 110 i 5 lewy podwójny, 83 prawy szybki i 50, 5 lewy do 7 prawy, 150 prostój nie ciąć i 6 lewy szczytem długi, ciasny, 70 i 5 prawy szybki przyciąć, szybki przyciąć, 100, 7 prawy, 90 i 3 prawy schamuj do 2 lewy długi wcześnie i do 6 lewy długi i 7 prawy, 70 i 5 prawy szybki do 7 lewy nie ciąć, 140 i 7 prawy szczytem 90 kamyki, 2 prawy ciąć szybki i 100. Za szczytem 60, 5 lewy do 6 prawy szczytem i 70, szykana 1 prawy, 1 prawy do 1 lewy szykana, syf i 100.
I 2 lewy szybki przyciąć wyjście syf. I 6 lewy prawy szczytem ciąć syf. I 6 prawy krótki syf. Do 3 lewy zacisk. Do 3 prawy krótki nie ciąć. I 60. 5 prawy ciąć, 70, 4 prawy nie ciąć szybki. I za szczytem 2 prawy ciąć głęboko szybki. Ciąć głęboko szybki 100. 4 lewy przyciąć linia 80. I 3 prawy ciąć głęboko na mostek. Może syf 60. I 2 lewy ciasny długi. Do 5 prawy krótki przyciąć. Do 5 prawy krótki przyciąć 90. 3 prawy ciasny nie ciąć. I 150 prostój. 7 lewy przyciąć szczytem 140 prostój. I 7 lewy 100. 3 lewy ciasny przyciąć. Zapowiedź lotnej przechodzi 7 prawy długi. Do 7 lewy szczytem 90.
Jeszcze raz 7 lewy.
7 lewy szczytem, 6 lewy. Już. Lubiak stał.
Widziałem.